Siemaneczko wszystkim, z tej strony Gamesland dwadzieścia trzy, a to jest kolejny odcinek z mapy Old Stream Farm V dwa. A dzisiaj, jak widzicie na ekranach, będzie akcja obornik. Ogólnie miałem i inny właśnie dzisiaj akcja miała być. No ale tak wyszło, że a, mieli być siewy, no ale tak mówię, y, ostatnie, od, ostatni odcinek właśnie był ze siewów z tamtej serii. To mówię, dwa, dwa odcinki z tego samego nie będę robił. A pomyślałem, że jeszcze na razie nic nie mam y, za, y, zaorane, oprócz jednego pola. To mówię, a dzisiaj sobie zrobię akcję obornik, a za następny odcinek właśnie będzie akcja orka, a potem dopiero kolejny odcinek. O kurde, ja prze-, y, zapomniałem czas, shit. A następny odcinek będzie właśnie y, o siewy, no. Dlatego wsiadamy do naszego tutaj, yy, do naszej ładowarki. I ogólnie dzisiaj będziemy wybierać yy, obornik od krów i od świń, bo już dawno tej serii nie było. Znaczy może niedawno, ale już chyba nie wiem, z tydzień chyba jeszcze nie, jej nie było. A troszeczkę czas przewinąłem i troszeczkę, jak widzicie, tutaj nam obornika się nazbierało, jak widzicie. Chyba, nie wiem, czterdzieści ton yy, obornika ogólnie yy, jest u krów, a u świń jest chyba, a nie wiem czy nie osiem czy dziesięć. Dobra, teraz wsiadamy do naszego Steyera. No i tak pomyślałem, że dzisiaj Steyr, Steyr, o kurde, nie wyrobię się, trzeba tutaj, dobra, o, spoko. I tak mówię, że ogólnie dzisiaj Steyr właśnie yy, przy takim rozrzutniku chyba by, yy, chyba by dał radę, bo te dwa inne ciągniki a, chyba by ciężko mieli. Czekajcie, bo ja muszę y, tą ładowarkę tutaj wjechać. Tak o. I Steyera musimy gdzieś coś w tym stylu, tutaj trzeba coś wjechać, coś koło... O, tak właśnie. O właśnie, teraz możemy tutaj do tyłu i wykręcić. O kurwa mać. Dobra, a o tak możemy do... Wy właśnie. Albo czekajcie, popchnę go trochę, żeby mi się wyprostował, ale on nie da rady. No i mówię, właśnie Steyr właśnie do takiego rozrzutnika pasuje, bo tamten sam to jakbym załadował ten o, obo, y, czy ten rozrzutnik y, do pełna, to nie wiem, czy by, czy by uciągnął. A właśnie Steyr jest idealny na taką właśnie akcję.
Dobra. Ogólnie dużo wchodzi w te właśnie, w ten krokodyl. Bo trzy tony i cztery, trzy czterysta chyba wchodzi. No trzy pięćset jakbyś, jakby tak yy, powiedział. To nawet dosyć dużo. No. I ogólnie dzisiaj, jak mówię, akcja będzie obornik, a jak jeszcze na końcu będziemy mieć czas, ale chyba nie będzie czasu, a jak będzie, no to jeszcze może jakieś szybkie nawozy po trawie, yy, po łące się zrobi. Po tej, co tutaj jest zaraz obok nas, yy, co byli yy, sianokosy na niej w tamtym odcinku. O ta, o tutaj, co jest przed, yy, przed tutaj. No, o, czekajcie, bo tu jeszcze nie ogarnąłem tych wszystkich przycisków, bo strasznie jest skomplikowana ta właśnie ta ładowarka, bo i ramienie się wysuwają, i krokodyl się wysuwa, czy nie wysuwa, tylko się zamyka, otwiera. I właśnie dużo jest a, funkcji w nim. I ogólnie mówiliście w tamtym odcinku, żebym y, czas przewi- y, zmienił na taki późniejszy, czy na inny, bo mówicie, że zawsze gram o dziewiątej, dziesiątej czy o jedenastej. Dlatego dzisiaj taka będzie wieczorna akcja obornik. Bo już mamy y, osiemnasta jest w tej grze, to jest szósta. Tak, szósta. Dlatego dzisiaj y, taki właśnie y, taki nocny, no taki wieczorny można powiedzieć, bo to nie jest jeszcze noc, taki y, wieczorny właśnie y, wywóz obornika. Myślę, że kolory będą nie za ciemne. Bo ogólnie teraz farming troszeczkę spieprzył z tym czasem, yy, z tymi kolorami yy, ogólnie, bo o szóstej to, to jeszcze tak ciemno to jeszcze nie jest, a tak bym powiedział dopiero tak w pół do ósmej może takie kolory się dopiero robią, czy nawet o ósmej. Tak przynajmniej to w lipcu tak jest, bo wiadomo, no w zimie no to o czwartej już jest ciemno, ale lipiec, czerwiec, sierpień, wrzesień, nawet maj, to właśnie e, takie kolory o takiej godzinie to jeszcze ich nie ma. Dlatego bym powiedział, że o, mamy pełne. Dlatego bym powiedział, że troszeczkę z tym spieprzyli, z tym, z tymi kolorami ogólnie. No ale nie powinno być za y, ten. Czekajcie. O. Dobra, teraz wsiadamy do Steyera, jedziemy na pole. Teraz jak to można by było wyjechać? Myślę, że łąka tutaj jeszcze jest nieodrośnięta w pełni.
Se ładnie zawrócimy. O, co, o kurde, coś w tym przez krzaki przejechałem, ale to nie żaden problem. No i lecimy na pole. <clears throat> Ale nie, mówię, że nie powinny być za szare te kolory. No. O i ogólnie właśnie dużo ludzi się pytało, a na jakiej kierownicy gram, a jak wiecie, ja na konsoli gram, nie na kierownicy. Na padzie, na Xbox, na, kon-, no, na kontrolerze, na kontrolerze gram. Na Xbox, jak wiecie. Bo kontro-, y, kontroler właśnie jest do... O kurwa. Dobra. Kierunek musi być. Profesjonalnie właśnie wyjazd z drogi bocznej. O tak. Pięknie. Dobra, i teraz gaz. No i mówię, na kontrolerze gram, nie na kierownicy. Dlatego jak się pytacie, na kierownicy nie gram. A to pewnie dlatego, że takie właśnie y, wolne ruchy robię, z, jak widzicie tutaj, czekaj, zaraz, zaraz pokażę. O, takie wolne ruchy. O, widzicie? Tak jakbym na kierownicy grał, ale na kierownicy nie gram. Tylko y, joystick jest i takie właśnie oto wolne ruchy mogę robić kierownicą. O kurde, czekajcie. Teraz tutaj z-, y, ogólnie y, to jest też nasze pole, ale w, do tej pory na tym a, polu jeszcze nie robiliśmy. A dzisiaj myślę, że myślałem, że tutaj jeszcze jest. A, o, i obornik mamy. I mówię, a dzisiaj sobie właśnie na te pole sobie obornik sobie y, rzucę. I myślę, że nawet spoko. No jak widzicie, strasznie szeroko y, rozrzucę ten rozrzutnik, bo nie wiem, jaka tam jest nim szerokość, ale naprawdę no szerokość jest duża, bo strasznie, ale to strasznie szeroko to rozrzuca. Dlatego takie pole to ja myślę, że w jeden rozrzutnik można dać radę. Dobra. O, coś w tym stylu. Ogólnie y, wyliczyłem, że dwa i pół rozrzutnika powinienem y, wywieźć na tym odcinku, bo tylko tyle mi gnoju, y, właśnie tylko tyle gnoju jest. Y, powinno na dwa takie mniejsze pola powinno starczyć, mi się wydaje. Bo te pole bym właśnie chciał y, rozrzucić na nim obornik i na te, co jest koło domu, nie te, co, a, co na nim żniwa byli, tylko jest takie zaraz, jak się wyjeżdża z tej drogi pobocznej, z gospodarki, jest takie właśnie pole obok. A, dlatego na tamtym też bym właśnie chciał zrobić akcję obornik. I nawet nie wiem, czy Kurde, nawet w połowę rozrzutnika te pole zrobiłem. Szok. Powiem wam, że konkretnie. Dobra, tutaj jeszcze rozrzucimy. Bo ogólnie dziewiętnaście ton się właśnie w ten y, rozrzutnik się właśnie a, mieści. Dlatego myślę, że nawet spoko. Dobra. O. Dobra. Jakieś tam jeszcze mijaki są. Jeszcze poprawimy tylko ten mijak tutaj. Dobra. O, czekajcie, jeszcze tylko ten. Oto tutaj mijak. O, dobra, spoko. I jeszcze tutaj te dwa. I ogólnie możemy polecieć na te drugie pole, co miałem w planie. O, dobra, spoko. Możemy tutaj zamknąć klapę, żeby nam tutaj obornik nie wysypywał się na drogę. Bo potem jeszcze... Yy... Dobra, ktoś tu jadzie. Dobra, możemy wyjechać. O, jaki dźwięk. Dobra, tutaj ktoś jedzie, tutaj musimy yy, ogólnie ostrożnie jechać, bo tu można się do... To nie jest rzeka, ale kurwa się zawiesiłem, ja pierdolę. Konkret w chuj. Strasznie te wąskie drogi tutaj są na tej mapie. Nie wiem czemu, no ale wąskie w chuj. I nie na te pole co tutaj, tylko jest, jak widzicie tam, o jest, o, na te pole tutaj. Ogólnie jest małe, no ale a, myślę, że w sam raz na taki, na taką akcję. I jeszcze, no tu możemy ogólnie wjechać. No i możemy rozrzucać. No i mówię, ogólnie jeszcze tamten rozrzutnik, co załaduję, to na tamte pole jeszcze rozrzucimy. Powinno akurat starczyć. Może nie na całość, no ale tam przynajmniej na pół. O kurde, to jest jeszcze rzeka. Shit. Dobra. Tak oto, o, w rzekę wziąłem gnoju, narzuciłem. <laughs> Dobra. Ale nie, mówię, fajny zestaw. Rozrzutnik fajny jest. Mi się przynajmniej podoba. Dobra, tutaj do końca dojecha- dojedziemy. Dobra. I teraz do tyłu. Tutaj trzeba się sk- skręcić ogólnie. Czy złamać. Nie skręcić, co ja gadam. I teraz...
Kurde, no. Jeden rozrzutnik na dwa pola. Zajebiście. Ogólnie jeszcze wam muszę pokazać nowy nabytek, co yy, kupiłem przed, yy, przed nagrywaniem właśnie. Bo myślę, że będzie taki spoko właśnie dodatek do tej yy, serii. Dobra. O, czekajcie. Jeszcze poprawię tutaj. Tak, żeby żadnych tutaj... Kurde. Żeby żadnych mijaków nie było. Bo potem jakoś to źle wygląda. Ogólnie piszcie w komentarzach, jak wam się po, yy, podoba właśnie tekstura właśnie tego gnoju. Bo ja mi się wydaje, że o sto dziesięć procent lepiej wygląda niż w piętnastce. Bo zobaczcie, fajny właśnie taka tekstura, podoba mi się. Dobra, może tutaj wjedziemy. Ogólnie będzie spoko. A to nie jest... Dobra, możemy tędy wjechać, chuj tam. To trzeba otworzyć dopiero. Dobra, wystarczy. Dobra, tutaj szybko wjedziemy. Dobra, ostrożnie, żeby, tu, że nic, żeby nie zawadzić. No. O. Dobra, teraz do ładowarki wsiadamy. Ogólnie se podo-, y, troszeczkę se poładujemy y, z kabiny. Zobaczymy, jak się ładuje ogólnie. Dobra, o tak zrobimy. Co jest? Kurde, żebym na ziemię nie napierdolił. Czekajcie, bo tutaj trzeba troszkę inaczej wjechać. Kurwa mać. Trzeba wysunąć te... Dobra. Dobra, teraz... <clears throat> Dobra. O, niech sypie. Ogólnie nie wiem, czy my się nawet wyrobimy. A nie, wyrobimy się. Mi się wydaje, że wyrobimy się w dwadzieścia pięć minut z tym obornikiem. Może yy, to je, jeszcze ten rozrzutnik wywieziemy i chyba tyle, bo nie ma, nie ma sensu chyba na yy, osiem ton wracać, bo za bardzo nie mam gdzie to pewnie wyrzucić w ogóle. Bo nawet nie wiem, czy mam, yy, czy jest w ogóle sens. A... Nie wiem, czy nawet y, ten rozrzutnik na tamte pole nie będzie nawet za dużo. Mi się wydaje, że będzie chyba za dużo. Pod tym względem, że... I jeszcze tutaj ogólnie mam jedno pole. Ono tam jest. O, ono jest chyba czwórka, ale tam już zaorałem poza odcinkiem. I tam gnoju nie będę kładł, bo ona... Bo to już jest przygotowane do siewu. Eee... Zobaczymy, jak jeszcze mi, to, jak jeszcze mi dużo zostanie tego obornika na rozrzutniku, to może jakieś na szybkości jakieś pole sobie kupię, które jest tylko za... Yy, nie jest zaorane, ani, za, ani tam nic nie rośnie. To jeszcze może tam coś jakiś rozrzutnik, yy, jakiś gnój tam coś jeszcze rozrzucimy, ale to zobaczymy. Dobra. Jeszcze chyba łyżka i chyba będzie wystarczająco. A jak nie, no to można zawsze ten yy, gnój można zostawić na następny rok. Czy nawet yy, na wiosnę pod kukurydzę można yy, yy, troszeczkę rozsiać. Albo jak będzie już za dużo, no to potem można na pryzmę. Ogólnie zaraz wam pokażę ten nowy nabytek, jak skończę yy, ładować ten gnój. Dobra. Starczy. O kurde, dobra. Teraz szybko tutaj polecimy, pokażę wam ten nowy nabytek, co kupiłem poza odcinkiem. A gdzie on to jest? A on tu jest. A, o, tutaj. Jak widzicie, tutaj mamy y, dwukółkę właśnie y, Bredala, czy Brantner, nie Bredal. A ona jest właśnie, będzie nam y, posłużyć, znaczy ona będzie nam pomagać w tym, żeby jakieś zboże y, nasypać na szybkości i świniom zawieźć tutaj. Pomyślałem, że nie ma sensu te duże przyczepy, co tutaj stoją, a wyprowadzać, tylko żeby nakarmić te świnie. A mówię, taka mała przyczepka właśnie y, idealna jest na takie właśnie, żeby nasypać troszeczkę zboża i tutaj szybko ją zawieźć.
Dlatego myślę, że to będzie właśnie spoko. I drugi nabytek, znaczy to nie jest no, nabytek, ale to jest w zamian w drugi siewnik tego Väderstada. Chyba nie pokazywałem, ale to jest właśnie siewnik Horsch. Nie wiem, czy teraz tak się zastanawiam, czy nie jest za duży. Bo te, y, na początku tak myślałem, że ten Väderstad będzie nawet za mały na tę serię. Ale teraz tak się patrzy na te y, właśnie pola, to chyba będzie za duży. Dlatego chyba jeszcze raz będę musiał chyba, chyba go zmienić na tego Väderstada. Ale to jeszcze zobaczymy. I ogólnie tam gdzieś z tyłu jest y, pług Lemkena. Już nie będę pokazywał, a może jak wyjedziemy z y, gospy, to pokażę. I też się zastanawiam, czy on będzie też nie za duży na tą serię. Ogólnie piszcie w komentarzach, czy właśnie ten siewnik i czy, czy ten pług mam zostawić, czy mam ich zamienić na jakieś coś mniejszego. Bo tak na początku tak się wydawało, że wyrobię się, wyrobię się. A że te właśnie te pola są większe niż jak się teraz wydają. Bo teraz właśnie tak patrzę na te pola, to troszeczkę takie małe są. A tak z początku właśnie wyglądali większe. O, właśnie tutaj jest, jak widzicie. Czekajcie, wam zaraz pokażę. Albo wyjdę z ciągnika szybko. No, tutaj mamy właśnie o ten pług Lemkena. I ogólnie piszcie w komentarzach, czy to jest nie za dużo. Czy nie, nie za duży na tą serię, no bo zobaczcie, takie o właśnie pola mam. To akcja orka by była, nie wiem, z dziesięć minut odcinka. Dobra. O, ładnie. Dobra. Dobra, tu jadzie ktoś, trzeba yy, po, yy, pobocza yy, trzymać się. Dobra, bez kierunkowskazu wjechałem, bo nikt nie jechał. O, trzeba otworzyć klapę. No. No i mówię, nie wiem, piszcie w komentarzach, czy mam zamienić, czy mam zostawić, nie wiem. Bo tak, no nie wiem, wy, wydawało mi się, że to będzie za duże. Yy, te pola będą na takie właśnie śred-, średnie maszyny. Ale no, chyba teraz się przeliczyłem z tym. Dlatego chyba trzeba będzie właśnie zamienić na mniejsze te maszyny. Pług chyba na tego, na to Amazon, chyba to się, no, pług Amazon właśnie. Ogólnie i siewnik może na Väderstada, bo nic takiego mniejszego nie ma. Co jest mniejszy niż Väderstad, a większy niż ten Kverneland. Albo ten zielony jakiś, ten beznadziejny taki ten. Tam to już w ogóle już wypada.
Ogólnie tutaj też łomka jakaś jest. Tutaj o. Nawet nie widziałem. Znaczy no wiedziałem, ale tak nie za bardzo. Yy... No na sto procent będzie właśnie. Kurde, to mi jak robi jak chuj. Ten rozrzutnik, yy, te dziewiętnaście ton na te pole będzie za mało. Znaczy za dużo. Dlatego chyba weźmiemy jakieś, jeszcze kupimy na szybkości jakieś pole mniejsze, tak żeby nie było. Bo na rozrzutniku to zamiar nie ma, po, po co to ma siedzieć? Mm-mm. Dlatego chyba właśnie zrobimy tak, że <clears throat> kupimy jeszcze jakieś szy- na szybkości pole. Ogólnie mamy dwadzieścia trzy minuty. Dlatego myślę, że się wy, wyrobię z tym rozrzutnikiem. Dam radę chyba go rozrzucić w dwadzieścia sześć, dwadzieścia, góra dwadzieścia siedem minut. No i ogólnie e, jakieś informacje y, dotyczące kamerki. Już coraz bliżej y, jesteśmy tego momentu, kiedy dobijemy sto y, subów. A dobijemy i kamerka będzie, dlatego już, jak mówiłem w tamtym odcinku, jeszcze nie, jeszcze nie zakupiłem tej kamerki, ale już jestem trzy czwarte. A, no do, że prawie kupię, bo mam już trzy czwarte kasy za nią. Dlatego a, niedługo ją kupimy. I green screen jeszcze muszę kupić. I dobijemy sto subów i y, nagrywamy z kamerką. Bo myślę, że nawet to będzie spoko, bo teraz y, wam się będzie ogólnie lepiej oglądać. Bo właśnie dużo youtuberów kamerkę ma, którzy nagrywają farminga. A takich znanych, których no, wiem, że dużo ludzi właśnie ogląda. No i każdy youtuber, kto byle co nagrywa, to praktycznie kamerkę ma. Nawet nie wiem czemu to się to taki mod, znaczy nie mod, tylko yy, czemu zaczęli nagrywać z kamerkami. Nie wiem, czy to daje z tym, nie wiem, no, czy w ogóle, nie wiem, widzom daje jakieś, nie wiem, wy, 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 nie, to ja nie wiem jak to w ogóle nazwać, nie wiem, jakoś wyobraźnię, jak ten y, twórca tego kanału wygląda, czy nie wiem, jak to tam można nazwać. No ale z kamerką, no, trzeba nagrywać. Ogólnie nam została tona dziewięćset i teraz nie wiem, czy nie kupić. Czekajcie, bo te pole, co tutaj przede mną, tutaj co patrzę.
Nie wystarczy na tyle. To chyba myślę, że tutaj będziemy sobie jeździć tak naokoło i już wyrzucimy tę tonę. Bo nie mam sensu kupować nowego pola, żeby tylko yy, ogólnie tutaj jeszcze mi mijak został, tutaj możemy poprawić. A zawsze troszkę więcej obornika na pole. Kurde, wysz-, wyszłem z ciągnika, shit. I mówię, że <clears throat> więcej obornika na pole nie yy, zaszkodzi. Będzie lepiej rosło. No. Idealnie mamy dwadzieścia sześć minut. Znaczy jeszcze nam dwadzieścia sekund brakuje. Ale już mamy dwadzieścia sześć minut, dlatego zjadę na gospę. Gdzieś tutaj możemy nawet... O, może na przykład tutaj. Pod jabłonią możemy tutaj skończyć odcinek. No i na ten odcinek to by było tyle. Dużo łapek w górę i subskrybujcie. Do kolejnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.